730 lat to ja spałam, bo tak byłam zaprogramowana. Jestem córką księcia Lubomiła, pana na Lubsku. Kiedy miałam 15 lat, wstrętna wiedźma Berta rzuciła na mnie urok i zasnęłam na 7 dni.
Czytając wszystkie wzmianki o Lubsku, natrafiłam na historię o tej królewnie, która zasnęła. Tak mi przyszło do głowy, że ona mogłaby być takim no, bohaterem tego przedstawienia.
Widzisz to samo co ja? Uszczypnij mnie, bo chyba śnię.
To się obudź, tak właśnie kończy się grzebanie w cudzych papierach.
No coś ty, tak właśnie odkrywa się historyczne tajemnice.
Dziękuję za takie odkrycie, przecież nikt nam nie uwierzy. Królewna z legendy i kosmita z księżyca, ale zestaw.
Spektakl opowiadał o powstaniu Lubska. Opowiadał o tym bardziej w takiej współczesnej, takiej naszej wersji, jak my byśmy to widzieli. Dlatego właśnie był ten taki kosmita, była księżniczka z dawnych lat.
Zbieramy informacje o naszym mieście, bo właśnie obchodzi 730. urodziny.
Świetnie! W tym mogę wam pomóc.
To jest taka nasza mała ojczyzna, takie nasze miejsce na ziemi. Jesteśmy, potem nas nie będzie. I chcemy wiedzieć, gdzie jesteśmy, z kim jesteśmy, bo to jest bardzo ważne.
Chętnie się to ogląda, na przykład jak jest występ, zamiast czytać książkę, to lepiej się ogląda występ.
Gadu gadu, oczeń haraszo, and der Sommer und das Feld, buzi buzi, very, very fast and the best.
I rzekł Bóg: nie ma piękniejszych rzeczy na świecie od Sommer i Feld.
Uno momento, eksperimento, Sommerfeld basta and cosmos stop.
I tak w jednej chwili zostało stworzone Sommerfeld i reszta wszechświata.
In saecula saeculorum. Amen.
I ten Boży porządek trwa.
Udało nam się wydrukować książkę z przedruku niemieckiego, wyciągnięta z archiwum. Jest to bardzo dobrze opisana historia miasta Lubsko. Mało które miasto ma taką możliwość. Wiem, że tylko kilka miast ma tak dobrze opisaną historię jak miasto Lubsko. Z okazji 730-lecia chcieliśmy to pokazać mieszkańcom, że takie dokumenty istnieją, są w dosłownym tłumaczeniu i przedruku. Jest to pokazanie pięknej historii miasta Lubska z okazji 730-lecia.
Będzie to bardzo ciekawy materiał dla historyków, dla ciekawych ludzi, dla tych, którzy nas odwiedzają. Będzie można sięgnąć do oryginalnych zapisów, które są umieszczone i myślę, że to jest dla nas ważne, że jesteśmy z nielicznych miast, które mogły sobie pozwolić na takie wydanie historycznej książki. Jest to tylko pewien element tego, co jest w archiwum. Przede wszystkim to jest dosłowne tłumaczenie wszystkich stron, które się znajdują w dużej księdze, która w tej chwili znajduje się w archiwum. Dlatego to jest określenie pewnych wydarzeń historycznych, które tutaj się działy. To, co w historii Lubska jest bardzo ważne, pan Lucjan Grzeja pięknie opisywał bardzo krótko, również wyciągał te materiały archiwalne, na przykład ważność podatków. Na przykład winogrona były czwartym co do skali płatnikiem podatku jako element podatkowy. Pokazuje taką historię przemian, które nastąpiły. Pokazuje również, że miasto spłonęło, czyli mieliśmy różne takie ważne wydarzenia, ale również bardzo duża klęska, jeżeli chodzi o epidemie chorobowe, które dziesiątkowały mieszkańców miasta.
Krajobraz po bitwie?
A raczej po pożarze.
A tak, coś słyszałam. Miasto chyba płonęło kilkakrotnie.
Potem zdziesiątkowała je epidemia zarazy. Ciężko nas historia doświadczyła.
Zemsz jest to starołużycka nazwa Lubska, która się ukazała już w 1000 roku. Zemsz od zemrzeć, bo to kiedyś się przez RZ pisało, bo tu była jakaś taka depresja, to bardzo dużo ludzi, umieralność była w tamtych wieku i dlatego się nazywało Zemsz. I po wojnie zaraz, ja jeszcze pamiętam nawet, jeszcze był Zemsz, jeszcze był Zemsz. Gazownia w Zemszu, jeszcze do dziś dnia gdzieś się przejawia napis GS w Zemszu, tam gdzieś pod farbą jeszcze się... I potem, nie wiem, ktoś dlaczego zmienił nazwę Zemsz na Lubsko.
Ta nazwa po prostu funkcjonuje u naszych gości nie tylko w Polsce, ale i zagranicznych. Ta nazwa po prostu funkcjonuje, można powiedzieć, że są dwie nazwy.
Kto, dlaczego zmienił nazwę Zemsz na nazwę Lubsko, nie dotarłem. W Urzędzie Stanu Cywilnego na przykład jest książka urodzeń. Urodzony w Lubsku, urodzony w Lubsku, następny urodzony w Zemszu, w Zemszu, następny w Lubsku.
Bardzo ładnie pokazane, jak następowała zmiana nazewnictwa miasta, była przedstawiona na spektaklu młodzieży wykonane przez Gimnazjum Królowej Jadwigi i myślę, że to jest najbardziej obiektywna historia, którą przekazała młodzież, bo to są po prostu dane historyczne.
Jak pragnę zdrowia, to nasz proboszcz! To on, naprawdę! W kościele zawsze rzuca nas na kolana.
To się nazywa wychowanie przez pokutę.
To się nazywa położenie kamienia węgielnego pod budowę kościoła, rok 1289.
Oj, widzę, że z historią własnego miasta jesteście na bakier. Popatrzcie na to.
Główny ołtarz zdatowany na 1587 został odnowiony w ciągu ostatnich 10 lat. Chrzcielnica oraz ambona, pochodzące dzieła z XVI wieku, odnowione i jak gdyby ukazują piękno tamtych czasów, a także herb miasta Lubska znajdujący się na głównej ścianie kościoła pokazuje, że to wszystko było, jest i będzie dla następnych pokoleń i będzie to pięknie służyło.
To jest kościół Nawiedzenia Najświętszej Marii Panny i te organy, które tutaj istnieją od 100 lat, no były w dosyć opłakanym stanie, bo jednak przez szereg lat, przez dziesiątki lat nie były remontowane. Dopiero jak tutaj zawitał festiwal organowy do Lubska, który się odbywa rok rocznie już od nastu lat, chyba 16 teraz był ostatnio, to rok rocznie sukcesywnie one były remontowane i w tej chwili są już w takim stanie naprawdę pełnej doskonałości. Myślę, że lepiej brzmią niż jako nowe, bo nowe nie były tak wielkie, one są rozbudowane, one mają 37 głosów, a więc to jest instrument jak na ten kościół naprawdę duży.
Z drogi, baby! Rajce! Ja nikomu z drogi schodzić! Jak to nie ma? Z drogi! Z drogi!
Ludzie zajmowali się handlem sukienniczym i musieli płacić cła, kiedy wracali przez Gubin do Lubska i uważali, że jest to niesłuszne i w wielkim stopniu były ich ograniczone zyski.
W sytuacji, w jakiej się znajdujemy, nie możemy dłużej zwlekać. Dziś, czcigodni panowie rajcowie, zastanowimy się nad prośbami, jakie zaniesiemy przed oblicze pana margrabiego. Pan pisarz miejski przygotuje projekt na piśmie. Kto z państwa zabierze głos?
Spisywałem wszystko, co mówili rajcowie i słuchałem się burmistrza, bo byłem jego podwładnym, tak jak rajcowie.
Handel nasz, panowie, przeżywa duże trudności. Nasi kupcy muszą płacić wysokie cła za towary, jakie przywożą na jarmarki. Cła te pochłaniają około 1/3 zysków. Prawo składu, jakie na naszych szlakach handlowych posiadają Łukowa i Frankfurt nad Odrą, dają się nam dobrze we znaki. Powinniśmy prosić margrabiego o zwolnienie naszych kupców od cła i zwolnienie z prawa składu.
To jest taka fajna historia, jak się obserwuje to, co było, młodzi ludzie, a z drugiej strony to, co się dzieje teraz. W zasadzie można powiedzieć, przez kilkaset lat niewiele się zmieniło w tym zakresie. Zawsze ta dyskusja była, jest i ona jest dosyć ważna. Ważne, żeby była merytoryczna i skuteczna, czyli widać, że to, co było w uzyskanie praw miejskich, była bardzo skuteczna, czyli burmistrz tak to poprowadził, że poszło to do osiągnięcia celu, którym było uzyskanie praw miejskich dla miasta Lubska.
Nie jesteśmy gorsi od Gubina, który te prawa posiada od roku 1235. Dzięki przywilejom, które aktualnie posiadamy, Lubsko promieniuje na całą okolicę, a po otrzymaniu praw magdeburskich znaczenie jego będzie znacznie większe.
Oczywiście Gubin bardzo nie chciał tego, żeby Lubsko dostało te prawa. Nawet miało swoich ludzi w tym, żeby przeszkodzić Lubsku, ale jednak się udało. Wspólną siłą mieszkańców, rajców i burmistrza.
Drogę! Panie Waldemarze, drogę do Drezna!
Śmiech i radość widowni jest tym, że scenariusz został dobrze napisany, dopasowany dla wszystkich grup wiekowych, żeby wszyscy zrozumieli. A dla nas zrozumienie publiczności jest bardzo satysfakcjonujące.
Rajcowie, mieszkańcy Lubska, miłościwie nam panujący margrabia Henryk w tym oto dokumencie chwali naszą gospodarczość i udziela nam nowych przywilejów, a szczególnie praw miejskich magdeburskich.
Bądźcie mu wierni, a łaski jego was nie ominą.
Niech żyje Lubsko!
Niech żyje! Niech żyje margrabia! Niech żyje!
Każdą historię jest trudno pokazać, a naszego małego miasteczka, które jest nieznane naszym mieszkańcom, oni są napływowi, przyjechali z różnych miast, więc ta historia jest dla nich zupełnie obca, a dla dzieci tym bardziej.
Panie, które przygotowały się, napracowały, scenariusz był bardzo bogaty, pokazał dawną historię, ale sięgał do teraźniejszości i myślę, że takie powiązanie różnych dziejów historycznych jest bardzo ważne.
Pani Lila Pabisiak opracowała scenariusz o nadaniu praw miejskich na podstawie sztuki naszego właśnie Nieodżałowanej pamięci pana Lucjana Grzei, który był takim entuzjastą naszego miasta i interesował się, gromadził wiele pamiątek z przeszłości.
Ubogacamy się nawzajem, dzielimy się tym, co mamy. I podzieliliśmy się tym takim właśnie, że zobaczcie, jak fajnie, że mamy takie miasto, że jesteśmy tutaj, że ma piękną historię, że ludzie kiedyś bardzo dobrze pracowali, zajmowali się i stworzyli, zostawili nam. Warto było, żebyśmy my dla potomnych coś zostawili.
730 lat jest to bardzo ważne, że mamy bogatą historię, możemy się tym chwalić, możemy to pokazywać, natomiast nie wszystko zostało odkryte jeszcze i musimy odkryć te wszystkie najważniejsze historyczne aspekty naszego miasta, rozwoju tego miasta.
Kamienica ma ponad 500 lat, ona jest rówieśnikiem naszego kościoła, bo z tej samej cegły, jak widać, pobudowana. To jak miałem już taką stylową piwniczkę, przecież jest ładna, te sklepienie, to wszystko, to myślałem, jakby ją to zagospodarować. A tu gdzieś znalazłem jakieś żelazko stare, jakąś pralkę taką, co się pierze ręcznie. I to były pierwsze eksponaty. I już potem zacząłem zbierać coraz bardziej, zacząłem pytać. Ludzie mi przynosili, odkupywałem. I tak powoli się zrobiła malusieńka izba pamięci, ja to nazywam izba pamięci. I te rzeczy, które tam są z lat 60., 50., to dla mnie są większymi zabytkami niż te starsze. Tam mam taki toporek i taki kamień. I mnie ocenili te dwa eksponaty na 5000 lat. Te starsze to wiadomo, jest zabytek tam stary. A jak ja mam taki syfon, taką temperówkę ręczną na żyletkę i jak ja to pokazuję dziecku swojemu i ono nie wie, co to jest. Bardzo mnie to pasjonuje. Na przykład, o, ktoś przychodzi, a tam takie muzeum, tu pralka, to u mnie w domu taka była. Była, ale nie ma. A u mnie ona jest. Te zwykłe rzeczy, te takie żelazka, to mnie bardziej cieszy niż takie stare rzeczy, chociaż mam też kilka starych, to te nowe bardziej mnie cieszą. Proszek X, dzisiaj mamy 2013, on ma 57 lat. Ja pamiętam, jak moja mama dostała X, to się cieszyła, bo trudno było proszek X. X. A dla muzeum to jest nic. Koło 200 sztuk myślę, że będzie tych eksponatów nazbierało się. Tu mam takie filiżanki z Lubskiem związane, tu mam jakieś takie kryształki, też to Lubsko na tym. To na każdej filiżance na spodeczku jest jakiś zabytek Lubska tutaj taki. O. Na tej filiżance mamy tak po kolei. Kościół Mariacki, ratusz, Tu jest baszta. Następnie jest ulica Krakowskie Przedmieście. Lubsko to jest moje miasto, którego bym nie zamienił na żadne inne miasto w świecie. I tu żyję już 60 ponad lat.
Ja bardzo często jeżdżę na wycieczki rowerowe, jeżdżę po miejscowościach, które są dookoła Lubska i podziwiam. Co jakiś czas zachwycam się położeniem miasta. Położenie miasta jest cudowne. Zachwycam się po prostu wioskami, jak patrzę się na miejsca, gdzie kiedyś byli tutaj Niemcy, którzy mieszkali. I teraz widzę, jak się one zmieniły. Zmieniły się przez lata, ze względu na to, że kiedyś dom był bardzo brzydki, teraz ten dom został odnowiony, bo ma gospodarza dobrego. Ktoś miał kiedyś piękny dom, były tu pałace. I mi żal tych pałaców, że to wszystko się rozpadło, że tego no nie było takiego, powiedzmy, gospodarza, który by się tym zajął. Wiadomo, to jest z różnych przyczyn, ale samo Lubsko w sobie jest piękne.
Oprócz historii, oprócz gospodarki, no jest ważny człowiek, przyroda, otoczenie, które nas otacza. Właśnie znajdujemy się w miejscu bardzo ważnym z kilku względów. Po pierwsze, jest to zbiornik retencyjny, który chroni miasto. Miasto nigdy do końca nie było dobrze chronione przeciw nadpływom dużych wody, wód powodziowych. W tej chwili miasto ten zbiornik chroni przed dużymi wodami opadowymi. Z drugiej strony jest to miejsce rekreacyjne, czyli są tu wędkarze. W okresie letnim jest plaża. Tutaj przybywa nawet do 1000 mieszkańców. Mamy tu bardzo dużo gości nie tylko z Lubska, ale z całego województwa lubuskiego. W tej chwili jest całkowicie zbudowana nowa infrastruktura, czyli oprócz tego, że będzie można jeździć rowerem, biegać, ale tu są piękne szatnie, boiska, będzie można zrobić grilla, czyli spotkania rodzinne. Mamy tutaj obszar ze 140 hektarów wytyczony, 8 hektarów lustra wody. Natomiast całe pozostałe hektary to są okresowo zalewane. Między wodami są piękne miejsca dla ptaków. Pojawia się tu orzeł bielik, bardzo urokliwe miejsce dla wszystkich. Każdy coś dla siebie, jeżeli chodzi o przyrodę, rekreację, turystykę, na pewno dla siebie znajdzie.
Droga nie jest długa, jeśli chodzi, żeby tutaj przyjechać, a miejsce, żeby usiąść, odpocząć też jest, więc wydaje mi się, że ja lubię tutaj przyjeżdżać z przyjaciółmi, spotykać się, trochę pomoczyć stopy w wodzie.
Tutaj w tym rejonie również były bardzo ważne wykopaliska. To zmierza w kierunku również do Zabłocia czy Wiciny, gdzie wiemy, że historycznie były tutaj, są odkryte bardzo ważne pamiątki, które sięgają więcej niż historia naszego miasta.
Ciekawą historię miało nasze miasto, co nie?
Pewnie, że ciekawą, ale teraźniejszość też mi się podoba. Oj, podoba.
Szkoda, że nie możemy zobaczyć przyszłości.
Zobaczyć nie możemy, ale usłyszeć, co ty na to?
Nie, nie żądajcie tego ode mnie, naprawdę nie mogę, mamy zabronione. Gdyby facetka od historii dowiedziała się, że obcym jednostkom cywilizacyjnym z przeszłości zdradzam ich przyszłość, usadziłaby mnie na długie lata. Przybyłem do was z 4789 roku i o ile wiem, w tym czasie Ziemian już nie ma we wszechświecie. Prawie wszyscy wyginęli albo rozprzestrzenili się po innych planetach.
Prawie?
Właśnie, co znaczy prawie?
Po prostu macie farta. Wskutek ludzkich zaniedbań cała Ziemia się wyludni. Więcej nie mogę wam powiedzieć, ale jedynym miejscem, które pozostanie nietknięte, będzie wasze miasto. Cała Ziemia będzie wasza. Rozumiecie?
Jasne!
Fantastycznie!